Nie wiem, czy się oprzeć, czy normalnie tak siedzieć, nie? Opa.
Normalnie będzie najwygodniej. Patryk Kaczmarczyk ze mną, Filip Lewandowski z SKRA Sport. Jestem pierwszy raz, fajna miejscówka.
Witam wszystkich, tak, ja też jestem tutaj pierwszy raz. Bardzo fajne rundy sparingowe zrobione, także no super obiekt, bardzo, bardzo przyjemnie mi się tu sparowało.
Tak, bo mamy dzisiaj środę, czyli dzień sparingowy. Tak było zawsze w WCA, teraz trener Robert Jocz jest, między innymi trener Robert Jocz jest tutaj. Całkiem niezła ekipa się zebrała.
Tak, widać, że widziałem już poprzednio, gdzieś tam obserwowałem na zdjęciach, że sporo zawodników z moich kategorii wagowych, znaczy w przybliżeniu do mojej kategorii wagowej jest i postanowiłem tutaj z chłopakami ode mnie z klubu, z Dominikiem i z Karolem Kutyłą wybrać się właśnie, sprawdzić.
A potem WCA, z tego co mówiłeś.
Ha, nie, tam już jadę raczej w innych celach niż sparingowych.
Okej, okej. Natomiast no, skoro są sparingi, to walka na horyzoncie.
No tak. Nie ukrywam, że przygotowuję się do startu. Kurczę.
Co możesz powiedzieć?
Co mogę powiedzieć tak naprawdę? No nic nie mogę powiedzieć, <laughs> dopóki organizacja nie ogłosi mojej walki, no ale będzie to jeszcze w tym roku.
Okej, bliżej, że tak powiem, listopad, czy to już...
No nie będę mówił, nie, no bo to już wiadomo, że co miesiąc gala to się wysprzęglę.
Jasne. W porządku rywal, czy to będzie jakiś rewanż, czy to będzie jakieś nowe nazwisko, czy pomidor znowu mówimy?
<laughs> Bardzo chciałbym rewanżu, ale no na ani jeden, ani drugi za bardzo nie zasługuję. Wydaje mi się, że no już bardziej na rewanż z może Dawidem Śmiełowskim, ale no to wiadomo, że jeszcze muszę wygrać kilka walk, żeby taki rewanż dostać. No jak widać, Robert Ruchała mi już trochę odjechał, tak, no bo on ma 5 walk wygranych w KSW. Ja niestety po 4 walkach mam 2-2, muszę gdzieś tam cofnąć się. No i szczerze, <clears throat> kurczę, tak czy inaczej cieszę się z miejsca, w którym jestem. Przegrałem tą ostatnią walkę i teraz wiem, że muszę wrócić i chciałbym stoczyć chociaż dwie walki, zanim znowu podejmę próbę wejścia do tego top 5, tak? Czyli nie śpieszyć się tak jak ja to zwykle miałem w naturze, że od razu, kurczę, chcę być się ze wszystkimi najlepszymi, tylko fajnie było też na przykład zawalczyć teraz z chłopakami z zagranicy. Ja na swoich 10 walk zawodowych zawalczyłem tylko dwa razy, raz, przepraszam, z chłopakiem z zagranicy. Także no fajnie było już nie walczyć teraz z Polakiem, tylko z kimś właśnie innej narodowości.
To już tak absolutnie na chłodno po tych walkach, o których teraz mówiłeś. Co tam jakby nie grało, że ten rekord jest taki, a nie inny w tej chwili w KSW?
Mhm. Kurczę, no to dwie walki, dwie różne historie. W każdym obozie jest coś, co nie wychodzi, co wychodzi. Ja nie chcę się tłumaczyć ani zganiać na nic, na żadne czynniki, no bo to wiadomo, nikt nie ma idealnego obozu, gdzie nie ma żadnych kontuzji, żadnych przeciwwskazań i tym podobnych rzeczy. A no co w ostatnim obozie? No na pewno to, że zdecydowanie chciałem być za duży do tej walki i za dużo kilogramów zostawiłem sobie na ostatni moment. Teraz, na przykład w tej chwili, jak sparowałem dzisiaj, jestem mniej więcej wagowo w tym samym momencie, co byłem półtora tygodnia przed ostatnią walką.
Okej.
Ja zbiłem wtedy 11 kg w 2 tygodnie, pamiętam, no i Do poprzedniej gali w Radomiu to zdało test. Ja byłem naprawdę tam duży w walce z Michałem Dominem, byłem duży, silny, wytrzymały, wszystko grało. A do tej ostatniej walki no już niestety nie poszło wszystko po mojej myśli. Odwodniłem się na tyle mocno, że po prostu no waga mi wcale mocno nie wróciła, wcale nie byłem duży, bo po walce ważyłem bardzo mało. W ogóle w szoku byłem z tym, ile ważyłem po walce. Druga sprawa na rozruchu.
A ile miałeś ciekawości po walce? Czy nie zdradzasz tego?
No, znaczy mogę zdradzić, to nie jest żadna tajemnica, kurczę, normalnie jestem w stanie wnieść nawet 75 kg do walki, a tam miałem 72, chyba 71, 71, 800, coś takiego. Jak ważyłem się już w Medical Poincie, a czuję, że Dawid miał tam blisko 7,7 wagi, bo to jest naprawdę duży gość.
Tak.
No ale to nie, w ogóle to nie ma żadnego znaczenia. Największym minusem w tych przygotowaniach było to, że po prostu nie wyrobiłem się z tlenem, tak? Czyli to na pewno ta ilość zbijanych kilogramów, różne tam perturbacje w trakcie obozu, bo nawet jak pamiętam, jak byłem na obozie w Hiszpanii, to już wtedy miałem problemy z chorobą. Po jednej rundzie schodziłem ze sparingów, byłem chory, cały czas zmęczony. No to wiadomo, to nie są wymówki, to jest po prostu to jest życie zawodnika MMA, tak? Czyli po prostu no, zawsze masz jakieś, albo jakieś kontuzje, albo jakieś choroby różnego rodzaju. Na pewno Dawid też miał sporo problemów, bo on też tam kisił tej wagi bardzo dużo. Także no po prostu on zrobił to lepiej, tak? I widać było to w tej drugiej rundzie, że no po prostu zajechałem się kondycyjnie przez to, że też chciałem zrobić zbyt dużo zapasów, zbyt łatwo mi to przychodziło. No i to też mnie zgubiło, że widziałem zbyt duże swoje szanse w tych zapasach, żeby tam go ograć, niż spokojnie walczyć z nim w stójce, bo jak nawet te momenty gdzieś w stójce pokazały, on by normalnie trafiałem go ciosami, unikałem jego ciosów. Tak naprawdę przez całą walkę on trafił może z dwa ciosy. No i to były, drugi był nokautujący, nie? Na moje nieszczęście. A co do walki z...
A to nie jest tak, że on uśpił wtedy twoją czujność po prostu? No bo Dawid tak walczy, prawda? To nie jest pierwsza taka jego walka.
To znaczy ja cały czas wiedziałem, że on jest niebezpieczny od początku do końca, tylko bardziej to chodziło o to, że dopóki ja się ruszałem, byłem lotny na nogach i ciągle krążyłem wokół niego, to on nie mógł doprowadzić żadnego celnego ciosu. Nawet gdzieś tam w tej pierwszej rundzie wszystko zbierałem na gardy, totalnie nie czułem zagrożenia z jego strony. A w drugiej rundzie już tam był moment, w którym 3 razy poszedłem w obalenie. I po krótkim kotle 3 razy wyszedł na górę. No i te nieudane próby obaleń najwięcej kosztują tego zdrowia, no i odczułem to i gdzieś tam chciałem sobie po prostu zrobić takie kilka pauz, żeby zebrać się i jeszcze raz ruszyć znowu, zacząć robić z nim zapasy. No i na jednej z tych pauz po prostu, gdzie stanąłem naprzeciwko niego, jeszcze stanąłem w mańkucie, nie w swojej pozycji, zamiast zachodzić za jego przednią rękę w prawą stronę, to zostałem w miejscu i no i to mi kosztowało ten front, który po prostu odciął mi całkiem, całkiem tlen, no i tak wyszło.
No ale plan jest taki, żeby wrócić, tego się trzymam.
Nie, no zdecydowanie, przecież słuchaj, się nie załamuję, 24 lata, spokojnie.
To kilka następnych lat to jest dopiero to wejście na szczyt mojej formy, tak uważam. Nie jestem za bardzo pokontuzjowany, nie mam żadnych trwałych urazów. Cały czas mocno trenuję. Nie ukrywam też, że to będzie teraz moja trzecia walka i trzecia walka w tym roku. I po tej walce myślę, że zrobię sobie dłuższą przerwę. Już myślę, że gdybym wygrał z Dawidem, to wtedy... Na razie trzymaj się, Krzychu. Myślę, że po tej walce bym zrobił już dłuższą przerwę z Dawidem, ale no gdzieś tam moja sportowa złość, jestem strasznie podrażniony i nie będę ukrywał, nienawidzę przegrywać walk, wtedy kurczę czuję się strasznie i wiem, że muszę teraz wrócić, pokazać to, co naprawdę potrafię i wtedy będę mógł sobie spokojnie zrobić chwilę na to, żeby gdzieś tam podciągnąć swoje umiejętności do góry.
Czuć tę złość, więc życzę ci, żebyś wracał na te, wiesz, sportowe, zwycięskie tory. Byłem w Radomiu ostatnio na gali, na której walczył Rutek. Dobry krok twoim zdaniem? No bo umówmy się, wiesz, no gdzieś tam dodatkowa kasa, na pewno bardzo dobra.
Kurde. Od razu mówię, że gdybym miał taką samą propozycję, też bym ją wziął. To nie są małe pieniądze.
Chodzi o Prime Show, żeby było jasne, że nie tak.
To, no tak, to nie są, po pierwsze, to nie są małe pieniądze, po drugie, to nie jest trudna walka. Z całym szacunkiem dla Pająka, tak, bo to jest zarąbisty gość, tak, tak, super gość, ale no to nie jest taka walka, jak na przykład Rutek będzie się bił z kimś pokroju z Kijewa, gdzie kurde, no tam będziesz już walczył na śmierć i życie, tak, że no w każdej chwili może coś się stać naprawdę, naprawdę złego.
Też bardzo fajnie, tak, bardzo fajna walka to w ogóle była.
No ale jak wychodzisz do zawodnika tam dwie klasy niżej za super pieniądze i robisz 3 rundy w boksie, no to stary, to jest jednak bardzo dobry biznes. I ja bym nie rzucał żadnymi, wiesz, tekstami w stylu, nie wiem, sprzedał się i tak dalej, bo to jest chore, tak? No my jesteśmy zawodnikami, musimy zarabiać pieniądze i moim zdaniem to w miejscu, w którym jest Rutek teraz, to bez żadnych oporów wziąłbym taką walkę, bo jednak to jest gość, który jest już po 30 grubo i on musi zarabiać pieniądze, musi teraz ułożyć sobie przyszłość.
Trochę przeskoczę. Jak byś typował walkę Mateusza Gamrota? Z Dariuszem oczywiście.
Nie no, ja myślę, że teraz Mateusz jest w takim naprawdę swoim prime time. Dariusz chyba miał sporą przerwę, jeżeli chodzi o walki, bo nie wiem, kiedy on ostatnio swoją walkę toczył dokładnie, ale jak tak sięgam pamięcią, to chyba to jest Tony Ferguson. To była chyba walka z Tony Fergusonem. No to już naprawdę sporo czasu od jego ostatniej walki. Wydaje mi się, że Gamrot jest na takiej fali, te głosy, które są z ATT, gdzieś tam widziałem ostatnio nawet tweeta, którego wrzucił Zabor, że będzie mistrzem, że jest naprawdę w mega formie. Wiesz, też jego pewność siebie wzrosła po tym, jak robi z najlepszymi na świecie i pewnie tam wygrywa z nimi rundy, skoro takie głosy dochodzą, że myślę, że powinien wygrać, ale wydaje mi się, że to będzie bardzo trudna walka, bo Beneil Dariusz to naprawdę wysokiej klasy zawodnik i ten spokój w walce, gdzie no naprawdę, naprawdę taktycznie walczy i wydaje mi się, że to będzie walka na punkty, gdzie Gamrot pewnie po drobnych problemach wygrają.
Słuchaj, ode mnie to wszystko. Dzięki serdeczne, dzięki za typowanie. Życzę, wiesz, no powrotu i czekamy na ogłoszenie walki.
Dzięki śliczne. Czekajcie już niedługo, pewnie będzie wszystko wiadomo.
Dziękuję.
Dzięki bardzo.
Dzięki serdeczne.